Wow, wow, nie umiem celować. Wow. Jedziesz, jedziesz, ciągniesz, jedziesz, malina, ciągniesz. Tak, Bartek, brawo! Brawo. Jesteś epicki, brawo. O, siemka. Yy, jak widzicie, gram w Battlefielda, tak. Yy, coś nowego. Myślałem, żeby zacząć serię, serię coś jak Kiszka Lami. Tak się będzie nazywać, lub Kiszka Gra. Ale chyba Kiszka Lami, bo lamie. No. Yy, ale no tak. Seria będzie polegała na tym, że gram tam w różne gry. Prawdopodobnie Happy Wheels też będzie oraz Black, Blacklight Retribution. Coś takiego, jeśli słyszeliście. Nie, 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 nie wiedziałem, gdzie on jest. Ups. No ale tak. Seria będzie polegała na tym, że gram w różne gry i, i lamię. Także no, myślę, że nie masz. Yy, no i tak, to może być też oddzielna seria. Tam zagrajmy w Battlefield czy coś takiego. Yy, lecz do końca nie wiem. No, ale grajmy. Kurde, no ja tak nie... Spawnię się i dedam. Możecie się pytać, dlaczego gram yy, klasą Recon. Nie, poczekajcie, jak zwiadowca yy, i używam M P siedem. Po prostu yy, chcę sobie podekspić wszystkie, jakie mam staty. O, Jezu, nawet mnie nie widać na tym. Nawet nie wiem, jak się bierze. Yy, po prostu chcę strzelać, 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 o kurde. Aha, aha, okej. A, okej. Nieważne. Yy, po prostu chcę sobie podekspić zwiadowcę, żebym dostał jakąś snajperkę czy coś lepszego. Wiecie. Kurde, no. Mm. Czym tu grać? Dobrze, teraz tym bardziej będę lamił i będzie fajniej. Ura. Dobrze, o, o, tam jest jakiś gość, tam jest jakiś snajper. Teraz będę się kampił. No, po prostu nubykiem.
Ue. O lol! Gościa nawet nie widziałem. Mm, me gusta. No, przepraszam, jeśli trochę wam laguje czy coś takiego. Ale kompa nie mam najlepszego. A najlepsze to nawet, że po prostu gram w Battlefielda. Ale gdy się przekonałem, że nagrywam i tak strasznie mi nie klatkuje, że w sensie, że mogę grać, to już się ucieszyłem, bo tak jak widzieliście w początku nic nie, nic nie gadałem i o, siemanko. No, bo po prostu nie wiedziałem, myślałem, że mi będzie się zacinać, bo mój komp jest przeepicki i, i no no. Jak? Nienawidzę, jak mi tak laguje. Nienawidzę. To jest naj-, najgorsza rzecz. No, ale teraz dopiero weszłem szybko w meczyk i na kanałach. No, z Harry kanału, coś takiego. Jezu, cztery na jedenaście. Nie no. Jest git. Jest git. Jak mogę nie grać bez, bez lam-, lamienia i w ogóle. Ale mam, mam pomysła. Akcesoria. O. Zmienię sobie lunetę. Skampimy się tutaj może. Albo nie przebiegnę. O. Come on. O Jezu, no. O Jezu, o Jezu. No. Ale jednak grajmy chyba medykiem. Będzie lepiej. Yy, moim zdaniem medyk, medyk yy, dostaje się więcej punktów medykiem za reanimację i za, za wszystkie takie rzeczy. O. Mm, co to jest kość? Chodź, chodź, chodź. Co to jest? Wybawiciel? Co to jest? Nie wiem, ale dostałem dość punktów za to. Wybawiciel. Nie wiem. Aha. No. O Jezu. Dobra, mniejsze. Yy, co jeszcze? Mm. Wiem, że dużo ludzi się pewnie zastanawia i też pyta, gdzie odcinek Minecrafta multiplayer. Yy, szczerze to nie wiem, ponieważ Damiana teraz nie ma na Skype'ie, nie wiem. Ostatnio mówił, że nie chce mu się nagrywać.
Yy, i pytał się mnie, czy bym nagrywał własną serię. Ja powiedziałem nie, bo on by tu pieniądze i w ogóle dostawał, a ja wiem, że dla, dla niego tylko jest ważne nagrywanie, bo pieniądze. Pieniądze, pieniądze. On jest takim żulem, przyznam się. Mm. No ale co się poradzi. Także przepraszam, że tego odcinka nie ma. Nie wiem, czy w ogóle kiedyś będą. Naprawdę. Jestem bardzo zawiedziony. Ja naprawdę to chcę nagrywać. I fajnie by było tak powrócić, fajnie nagrywać Minecrafta. No ale co poradzę. Teraz tylko będę nagrywał serię Battlefielda, Happy Wheelsów, no i, no i na modach. Może bym zrobił własną serię, tam Minecraftową, coś na modach czy coś, nie wiem. Ale nie wiem. Chciałbym, ale nie sądzę, czy bym. Apteczka. Zrobić grupę. Come at me, bro. Dobra, dostanę asystent, dostanę. Granat. O Jezu. Come at me. Come at me. Jedziesz. Przepraszam, że tak nic nie mówię, ale jestem skupiony. Aha. Coś zbugowało się strasznie. Coś dostałem ten. Jakieś akcesorie. Wyposażenie. Jakieś nowe. Ticketów nawet nie patrzyłem, ile jest, także nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. O kurde, już swojego strzelam. Ale myślę, że tak na pierwszy odcinek B F a to będzie troszkę dłuższy. Bo B F to fajna gra i no, mi się bardzo podoba. Mm. Dobrze. Kurde, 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 nie strzelać, nie strzelać, nie strzelać. Tu jest gość. Hello! Siema. Kurde, ale to było failowe. Sfailowałem. O kurde. Mm. Dostosuj, co tu mamy, co tu mamy. Coś na P siedem jakiś. Kobra. O, kobra. Jest, mamy kobrę. Jezu.
Come at me. No chodź. Jest. Jest. P D V. Czyli nie wiem, coś od M P siedem. Myślę, że pomimo lagu, czy jeszcze nie ma, nie wiem, wy, wy to mnie znacie, czy jeszcze nie ma, yy, to piszcie, czy jest lag. I piszcie, czy mam kontynuować serię. Jeśli jest lag i wam się nie podoba, no to piszcie, czy nie. Aha, nie mam amunicji, no git. Gościa pociągnę. Nie, nie, nie miałem amunicji. Co się stało? Nawet nie widzę. Zbugowane coś, aha. trzynaście na dwadzieścia jeden, no. Jeszcze nigdy tak nie robiłem. Gość nie żyje. Aha. Wow, wow, wow. Nie umiem celować. Wow. Jedziesz, jedziesz, ciągniesz, jedziesz, malina, ciągniesz. Tak, Bartek, brawo! Brawo. Jesteś epicki, brawo. Jest. Gramy. Gramy. Jest, no. osiem procent życia. Tak, M P siedem, brawo, jesteś epicka. Mm. Kiszkalami. Teraz tak sobie pomyślałem nad tym i nie sądzę, że ta seria się będzie, znaczy seria B F-a. Nie sądzę, że tak, tak się będzie nazywała, po prostu zagramy w B F trzy, Battlefield trzy. Widzicie tam? Patrzcie, ile ich tam jest. A gdzie ja zginąłem? Właśnie tam. Idziemy tam. Jedziemy. Wow, wow, co to było? Co to było? No, podoba mi się, ale co to było? Bo jakąś gwiazdkę za służbę M P siedem. No. M P siedem. Jej. Dostałem ten, ten. Noktowizoryczny. Noktowizyczny.
Brawo. Ja tego noktowizorycznego nie lubię, ale no. Trzeba użyć, żeby już tego dostosuj nie było. Nie podoba mi się, nie wiem dlaczego. Czy nie. Nie lubię go, no i, no i co poradzę, nie lubię go. Wow, widziałem ten pocisk. Come at me. Nie wiem, w czym on pomaga, jak takich nie widzę. Tam jest, aha, no. Mm, brawo. Noktowizor. Nie wiem, ja tutaj i tak nikogo nie widzę w tym dziadostwie. Mm. Mm, Jezu. Kobra mi się podoba. Kolimator kobra. No. Mm. Co jeszcze? Myślę, że niedługo będę kończył odcinek i nie, dokoń nie dokończę tego, ponieważ mi się, mi się zacina i, i mi komputer padnie, tak, y, i normalnie wybuchnie w nim C cztery. Czy to jest laptop? Wiem, gram na laptopie. Żal. Żal. Normalnie żal, hardkorowy koxu by tak nigdy nie zrobił, żal, na czym ty grasz, normalnie fail, un unsub, unsub. Mm. Hej. Ups, ups, tam widziałem gościa, widziałem, I see you, I see you. Jest, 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 come at me, jest, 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 o, o, o. Mm. O, o, reanimacja, reanimacja, szybki, o, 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 o. Jedziesz, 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 o, o, mm, mm. Brawo, brawo. Poklaskujemy razem. Mhm. Nas nic nie zostaną żadne asysty. Mhm. Battlefield jest mądry, brawo Dice. O Jezu. Coś powinienem odblokować chyba, czy nie? A nie, nie, nie. Tym nie chce mi się grać. Nie gram tym gościem z R P G. Dlaczego? Bo nie lubię. Tutaj jest gość, tutaj jest gość. Strzelam na oślep, strzelam na oślep. O! Akurat zabicie, gdy mi się skończyła ammo. Hmm. Ile ja mam? Jezu, dwadzieścia na trzydzieści jeden. No, pomagam strasznie drużynie. Strasznie pomagam. Jak widać. Wow. Me gusta.
O, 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 a nie, to mój. Przepraszam, że tak lamię. Ale seria, teraz postanowiłem, postanowiłem, słuchajcie, postanowiłem, że seria się będzie nazywać Zagrajmy w Battlefield trzy. No i z tym akcentem, że się tak będzie nazywać, kończymy dzisiejszy odcinek, pierwszej, pierwszy odcinek zresztą na kanałach. No i yo, siemka, narka, no, adios.